Nic nie da ci tyle wolności, co pasja. To ona dodaje nam skrzydeł, unosi wysoko, daje radość, uczy wytrwałości i cierpliwości. Bo największe bogactwo to robić to, co kochasz. Zapraszamy Was na ostatnią część filmu, uroczyskowe wspomnienie. Dla nas, bez względu na wielkość, każda złowiona ryba jest wyjątkowa. Uwielbiamy podziwiać, jak różnorodne ułuszczenie potrafią mieć karpie. Czasami nawet nieduży okaz wywołuje mega uśmiech i pozostaje na długo w naszej pamięci. Hol ryby, czyli moment, który za każdym razem mocno nas elektryzuje i od niego zależy, czy na naszej macie zagości karp. Nigdy do końca nie możemy być pewni sukcesu i to chyba najbardziej nas emocjonuje. Bardzo agresywny maluszek, bo to jeden z mniejszych karpi, które tutaj jak do tej pory złowiliśmy, ale naprawdę miał mega siły podczas holu. Odjazd, totalna rola, <laughs> jeden pisk, szalony, ale wspaniały. Ma przepiękną łuskę, zarówno przy ogonie, jak i przy płetwie grzbietowej, także będzie niesamowicie prezentował się w przyszłości. No i będzie dawał nam niesamowite hole, bo naprawdę ma mnóstwo, mnóstwo energii i siłę.
Kolejny bardzo urodziwy karp Łukasza z przepiękną łuską przy płetwie ogonowej i grzbietowej. No i ta barwa. Skrajny zestaw lądował niedaleko brzegu. Z tego miejsca brania były bardzo energiczne, a hole emocjonujące. Zastosowaliśmy tutaj połączenie niskobudżetowego kija T X jeden A w trójskładzie z kołowrotkiem Shimano C I cztery plus z bardzo precyzyjnym hamulcem High Speed Drag. Oczywiście nasz pulak, jak zawsze podczas łowienia z wywózki, Shimano Technium.
Kolejna zupełnie inna ryba i ten rozkład łusek. Na mojej macie również wylądował gość i to z piękną, dużą łuską przy ogonie. Przełamane bałwanki, czyli słodka kulka tonąca plus śmierdzący pop-up. I na odwrót. To im najbardziej przypadło do gustu.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float.
Krętlik szybkiej wymiany. Taka drobna rzecz, a bardzo, bardzo pomocna. Pozwala nam szybciutko zmienić przypony. Musimy tylko zwrócić uwagę na dobrej jakości krętliki, żeby nie rozrywały nam plecionki, e, i żeby nie rwały gumki. E, te krętliki są z firmy P B i gumka też z P B. Ta nie jest dociążona, ale możemy wybrać wersję dociążoną z wolframem, dzięki czemu idealnie przylega do dna. Zakładamy Nakładamy gumkę i zestaw mamy wymieniony w bardzo łatwy sposób. W momencie ściągania te gumki nie powodują wbijania się krętlika. Możemy łatwo to przeciągnąć i ściąga nam się idealnie bez rozrywania gumki. Rewelacyjna.
There's nothing wrong. You and me got a whole
A oto najbardziej wstydliwy karp tego wyjazdu. Na widok drona, a może Łukasza, szybko dał nura do wody.
falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Kolejne branie. Wieczór się zbliża, ale one nie przestają brać. Są bardzo aktywne. Przynęta im wyjątkowo przypasowała. Bardzo się z tego cieszę, bo przynajmniej mogę odbyć kilka holi na nowym wędzisku. T X jeden, trzy skład. Brania nie ustawały, a my cieszyliśmy się z kolejnych karpi lądujących na macie. Niesamowita ryba z piękną łuską na środku. Tak się prezentuje. Mega ciężka. Ale słyszę, że już mamy kolejne branie. Także czas się pożegnać. Mam nadzieję, do zobaczenia. <laughs> Jest piękny, tłuściutki.
Bardzo wolne branie, delikatnie wyciągał spod tamtego drzewa. Idzie naprawdę ciężko, odległość sto trzydzieści cztery bodajże metry była na G P S-ie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wspaniała, jak na razie największa ryba. dwadzieścia dwa przecinek cztery kilograma. Gruby, pełnołuski. Połowa października, zbierają już na zimę. Wspaniały jest, naprawdę wspaniały.
Miejsce, w którym łowiliśmy, było bardzo muliste, dlatego zdecydowaliśmy się na punktowe nęcenie. Do łódki wędrowały pokruszone kulki, drobny pelet oraz orzech tygrysi.
Tak jak Wam wspomniałem, miejsca na G P S-ie mamy oznaczone, więc teraz płyniemy w drugą miejscówkę. Dokładnie pod tamto drzewo. Start. Dystans to sto osiem metrów, bo już troszeczkę łódka odpłynęła od, y, punktu home. Więc tak jak Wam wspominaliśmy, jest tam dokładnie, y, w prawej stronie około sto trzydzieści pięć, tutaj około sto dwadzieścia pięć metrów.
Widzimy, że łódka dotarła na miejsce. Teraz robimy zawsze tak. Najpierw zrzucamy prawą komorę i płyniemy jeszcze ze trzy metry i zrzucamy lewą. Dzięki temu zestaw fajnie się ułoży na dnie. Jest troszeczkę dalej od zanęty. A jak wiemy, większe ryby pływają w obrębie i na to właśnie będziemy liczyć. Jeśli ktoś nie ma G P S-u, to bardzo łatwo można sobie też odległość zaznaczyć zwykłą gumką na żyłce. Dzięki temu będziemy mogli sobie zawsze wrócić w te samo miejsce. Wracam i płyniemy z następną wędką. Znowu branie spod drzewa. Zobaczcie, jaką ma płetwę grzbietową. Powiem wam, że tak zamurował. Myśleliśmy, że to jesiotr. A tak naprawdę chyba jest tam jakaś zawada. Na szczęście techniumka trzydziestka piątka. Poszliśmy troszeczkę na siłę. Wyciągnęła go z tych, z tych patyków, bo chyba to były jakieś patyki. Fajnie był zapięty. No i jest.
Na sam koniec w moich ramionach również wylądował uroczy grubasek. I to ubarwienie.
Właśnie dobiega końca nasza wspólna zasiadka z Moniką, na której mieliśmy okazję łowić na zupełnie nowe wędki od Shimano, model T X jeden A. Jest to następca dobrze znanego wędziska T X jeden. Czym się różni? Przede wszystkim występuje on w odsłonie trzyskładowej. Na takie wędki właśnie łowiliśmy. Jedno z nich było o krzywej ugięcia trzy L B, drugie o krzywej ugięcia trzy i pół L B. Jeśli chodzi o to pierwsze, to świetnie sprawdza się na niedużych odległościach. To drugie, holowaliśmy ryby nawet ze stu trzydziestu metrów. Fajny zapas mocy. Pracuje także część środkowa, która wybacza błędy młodych, niedoświadczonych karpiarzy. Jeśli chodzi o samą budowę, mocny blank X T czterdzieści, uchwyt kołowrotka D P S, przelotki Sig White. Zobaczcie, jak pracowały podczas naszych holów.
Zasiadka dobiegła końca, jak zawsze za wcześnie, ponieważ z chęcią byśmy jeszcze zostali. E, pracowity weekend za nami, ponieważ naprawdę wiele pięknych ryb wylądowało na naszej macie. E, no i, e, ten sezon mamy bardzo, bardzo udany, bo również tym razem dwie dwudziestki.
Tak, czwarta różna woda, na której łowimy dublet, czyli dwie ryby co najmniej plus dwadzieścia. Bo tak jak Monika wspomniała, ten sezon jest bardzo różnorodny. Wymyśliliśmy sobie, że będziemy jeździć ciągle na nowe zbiorniki, przez co się będziemy rozwijać, będziemy mogli Wam pokazać różne metody łowienia, raz wywózki, raz rzutu, raz przy użyciu krótkich wędzisk, raz długich. No i przy okazji nie nudzimy się.
Tak, także nasz garaż wygląda, jakby przeszedł przez niego tajfun, ponieważ ciągle zmieniamy sprzęt, zm-, dostosowujemy się, e, do łowiska, na które, na które akurat w tym momencie jedziemy. Em, uroczysko to bardzo, bardzo ciekawy zbiornik. Em, jesteśmy na nim trzeci raz, odkąd w ogóle łowimy. Pierwszy raz były to zawody w zeszłym roku. E, w tym roku mm, to kolejny raz zawody, czyli Potyczka Teamów Śląskich. No i teraz trzeci raz, aby dokończyć materiał filmowy. E, I jedno, co możemy na pewno powiedzieć.
Że naprawdę wiemy chyba, skąd wzięła się nazwa uroczysko. <laughs> Był u nas właściciel, Krzysiek, opowiadał nam dużo o skąd te ryby tutaj się biorą, o tym, jak prowadzi hodowlę, jak dobiera. One są po prostu urocze. Każdy osobnik jest inny. Są golce, są piękne lampasy, jest, są pełne, pełnołuskie, <laughs> świetne, takie jak ten, który miałem <laughs> okazję dzisiaj złowić. Yy, więc naprawdę te ryby są świetnie, świetnej kondycji, pięknie wyglądają, cieszą oko.
Tak, i pozwalają nam zrobić sobie niesamowitą fotkę z niesamowitą rybą i podziwiać naturę, jak pięknie, e, je, e, po prostu ubarwiła, umaściła.
Barwiła, umaściła.
Także niesamowite. Warto sobie przyjechać, żeby, e, żeby zrobić zdjęcie z taką, z taką rybą. Em, tym razem łowiliśmy w innym miejscu niż na zawodach. E, to była zatoka, e, więc troszeczkę się obawialiśmy, że no bo wiecie, połowa października, płytka zatoka, no różnie może być, natomiast ten weekend akurat był ciepły, więc myślę, że to troszeczkę też wpłynęło, e, na brania.
I na to, że wybraliśmy ją.
Tak, e, natomiast, e, tutaj, e, przede wszystkim przynęty delikatne się sprawdzały, e, czyli mm, podwieszanie małej kulki piętnastki popkiem, e, lub sam pop-up dziesiątka, e, to dawało tutaj dobre efekty. I to właśnie pokazuje, jak bardzo te miejsca, pomimo niedużej odległości, różnią się od siebie, ponieważ wcześniej byliśmy na trzydziestce na zawodach, e, i łowiliśmy przede wszystkim na kulki tonące.
Była też, było też cieplej, bo to był sierpień.
Tak.
Em, aczkolwiek, em, widzicie, ta sama woda, a zupełnie inne przynęty się jednak tutaj, e, sprawdzały. Także dobrze jest reagować, gdy jednak nie mamy tego kontaktu z rybą, spróbować coś delikatniej, e, coś grubiej. No mamy możliwości pokombinowania.
No pamiętajcie, odległość nieduża, niby miesiąc, a woda jest zimniejsza o sześć siedem stopni, więc tak naprawdę y, mała ilość pokarmu, mała ilość zanęty, bardziej punktowe podanie nasze, naszego zestawu. Tak jak Monika wspomniała, delikatnie, delikatne bałwanki, które są łatwe do zassania, dłuższy włos i te ryby naprawdę zapinały się wspaniale.
Perfekcyjnie.
Nie było spinek, tylko się cieszyć.
E, na tą wyprawę zabraliśmy ze sobą przyczepkę, e, przyczepę kempingową, ponieważ no, już jest późniejsza pora. E, no, różnie bywa na zbiornikach. E, nie wiedzieliśmy, na które miejscu wylądujemy. Na niektórych, e, no nie ukrywam, mniej przyjemnie jest z namiotem, e, ponieważ mamy jakieś wały, no kiepskie podłoże. Dlatego przyczepa w tym momencie sprawdza się rewelacyjnie. E, I to na takie chłodniejsze i późniejsze, e, pory roku rewelacyjnie się sprawdza.
Dokładnie, ryby możemy łowić tak naprawdę, w zeszłym roku mieliśmy amury przy siedmiu stopniach temperatury wody, więc no, wyszliśmy też naprzeciw oczekiwaniom, bo wiele osób wiemy, że lubi jeździć z przyczepami, więc takie przyczepy można też u nas wynająć. Pełen komfort, macie ogrzewanie, macie lodówkę, możecie sobie śmiało nawet w listopadzie pojechać jeszcze na ryby. Jak będziecie chcieli, dajcie znać.
<laughs> Do zobaczenia.
A my lecimy już na kolejne wyzwanie. Będzie to rzeczywiście woda P Z W. Szykuje się dużo nęcenia, kończymy też sklep, więc będziemy na bieżąco z Wami. Do usłyszenia.